Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Yy, tak więc, moi drodzy, co się będzie działo w tym odcinku? Yy, no, będę oczywiście już yy, pomału się wybierał do klasztoru. Yy, no i tam po prostu będę musiał odebrać to oko Innosa wreszcie, po tak długim czasie.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena.
W końcu, jako paladyn, już tak dostojnie będę mógł odebrać oko Innosa. A co się działo w poprzednim odcinku? Poprzedniego odcinka właściwie? No, udało mi się uwolnić Bennetta. Jest to postać naprawdę kluczowa dla fabuły, uwierzcie mi. Yy, udało mi się oczywiście zostać paladynem, udało mi się tam zrobić dużo, dużo rzeczy, no i oczywiście jeszcze, jeszcze wcześniej skończyłem wątek Jarkendaru. Tak więc naprawdę fajnie. O, poszukiwacz. No proszę. Aj, myślałem, że się uda go zabić na strzała, ale nie ma tak dobrze. No, co mi powiesz?
Poddaj się, póki jeszcze możesz. Stąd nie ma ucieczki.
Mhm, super. No, czuję, że coś mnie ciśnie i dusi, no to norma. Okej. Okay. Poszukiwacz upadł tak mocno. No i bardzo fajnie, bo miał w sobie miksturkę szybkości, więc jakby mi tam ewentualnie zabrakło szybkich śledzi kiedyś, to będę się mógł tak jeszcze rezerwowo posiłkować tym, tymi właśnie miksturkami. Więc też jest nieźle. O, tam jest kolejny poszukiwacz. No ja sobie nie przepuszczę, nie, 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 nie odpuszczę właściwie walki z nim. Jeszcze raz, no, super. Szpon Beliara ma właśnie to do siebie, jest tak troszeczkę, troszeczkę to zbagowane, ponieważ czasami, właściwie nawet nie czasami, tylko dosyć często, bywa tak, że kiedy uderzymy jakiegoś przeciwnika piorunem, to on może nas jeszcze na przykład raz zaatakować, zanim umrze. Jest to taki troszeczkę denerwujący bug w przypadku silniejszych przeciwników, na przykład taki ork elita takim jednym dodatkowym strzałem z krytycznego uderzenia może nas od razu posłać do piachu, więc naprawdę nie fajnie. Ja tutaj nie będę specjalnie... Oj, myślałem, że znowu się uda. No, znowu ta animacja przyzywania, nie wiem, czegoś tam.
Wpadłeś w nasze sidła. Pożegnaj się z życiem.
Mhm, mam miecz większy niż ty cały ziom, więc uważaj. No, jeszcze raz, ale combo. Takie typowe combo dostał. Yy, no, jakaś tam miksturka do many. Ja tutaj za dużo nie będę expił, ponieważ na expienie to sobie zostawię kilka odcinków, tam jak już wszystkie zadania yy, główne i poboczne powykonuję. Yy, tak więc yy, tą taką, no dla mnie taką fajną sprawą lubię takie expienie, a dla was może tak średnio interesujące, to właśnie yy, ten motyw sobie zostawię na czas trochę późniejszy.
Nic tu nie ma.
Yy, no i tak szczerze postanowiłem, yy, troszkę tak głupio zrobiłem, ponieważ dałem wam wybór, żebyście powiedzieli mi, czy mam robić najpierw misje poboczne, czy główne, ale tak nagrywam to ciąg, takim ciągiem, więc wydaje mi się, że najpierw zrobię misje główne, a potem poboczne, więc yy, moi drodzy, wybaczcie mi ten jeden raz, najwyżej was nie posłucham, no i trudno.
Przepraszam was, moi drodzy, no troszeczkę bezmyślnie to zrobiłem, ale no trudno, no bywa. Yy, tak czasami bywa. Mam nadzieję, że mnie jakoś nie zlinczujecie za to, no w sumie dużej różnicy w gameplayu i w let's playu to nie będzie, ale no sam fakt, że was troszkę nie posłuchałem, ale no przepraszam, przepraszam. Wy jesteście, moi drodzy, wyrozumiali, kochani, więc na pewno mnie zrozumiecie. Dobrze, tutaj wilka oczywiście sobie zabiłem bez problemu. Yy, no i biegniemy dalej, tu już zbliżamy się pomału do klasztoru. Yy, tutaj jeszcze nie byłem, więc nie, nie dziwne, że tyle potworków tu jest. I tutaj mamy jakiegoś pana, Isgaroth. O, i stara kamienna tablica, świetnie.
Hej!
Cześć, panie Isgarocie.
Niech Innos będzie z tobą. Co mogę dla ciebie zrobić, wędrowcze?
Dokąd prowadzi ta ścieżka?
Ta ścieżka zaprowadzi cię prosto do klasztoru magów ognia, jednak wstęp tam mają tylko słudzy Innosa. Ponieważ przyłączyłeś się już do innej grupy, nie zostaniesz wpuszczony do środka.
Mam wiadomość od Vatrasa.
Co to za wiadomość?
List, proszę, oto on.
Dobrze, możesz powiedzieć Vatrasowi, że odebrałem jego wiadomość. Przyjmij jako zapłatę te magiczne mikstury, na pewno ci się przydadzą.
Okej, zadanie wykonane, tak przy okazji.
Co tutaj robisz?
Jestem magiem ognia, kapłanem Boga Innosa. Innos jest najwyższym bogiem, stworzycielem ognia i panem sprawiedliwości, a to jest jego kaplica. Ludzie przychodzą tutaj, kiedy chcą się pomodlić do Innosa lub otrzymać błogosławieństwo. Za niewielką opłatą możesz ode mnie otrzymać wiele pożytecznych przedmiotów.
Mhm, okej.
Pobłogosław mnie.
Błogosławię cię w imieniu Innosa. Niechaj ogień naszego Pana zawsze płonie w twym sercu, aby dawać ci siłę do postępowania zgodnie z jego naukami.
Dobra, i co ty tu masz?
Pokaż mi swoje towary.
O, masz miksturki. I nawiasem mówiąc, taka ciekawa sytuacja, ponieważ yy, Isgaroth wspomniał o tym, że nie zostanę wpuszczony do klasztoru, więc tutaj taki troszeczkę, może nie tyle błąd, ale po prostu no, autorzy myśleli, że...
Niechaj Innos zawsze macie w swojej opiece.
No, ciebie też. Autorzy myśleli, że po prostu no, przyjdę tutaj wcześniej, a jednak ich trochę oszukałem. No i zbliżamy się wielkimi krokami do klasztoru. Tutaj pamiętam, było dużo ścierwojadów, tak jest. Oczywiście ścierwojady teraz dla mnie to żaden przeciwnik. A siedemdziesiąt expa za takiego ścierwojada to piechotką nie chodzi. Okej. Pięć ścierwojadów padło.
Yy, dobrze, tutaj sobie z nich pozbieram mięsko, chociaż w sumie nie wiem po co.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Nie wiem, czy do jeszcze do jakiegoś questa w grze w ogóle będzie mi potrzebne mięso, ale już tam pozbierać, pozbieram, niech będzie.
Nic tu nie ma.
Yy, co my tu mamy? Kamienna tablica, świetnie. Nie wiem jak, ale jaka by nie była, zawsze sobie ją przygarnę. Zawsze jakakolwiek statystyka do przodu to zawsze coś. Mm, oj, tutaj mamy polną bestię, może się uda ją ściągnąć z kuszy. Byłbym bardzo szczęśliwy, bardzo rad, rzekłbym nawet. No super. Nie no, bezimienny coraz lepiej naprawdę sobie radzi. Zarówno z bronią dystansową, jak i z bronią białą. Dobrze. No i tutaj widzimy pomału klasztor. I tam stoi jakiś tajemniczy jegomość, z którym sobie oczywiście porozmawiam. O, sam zagadał.
Ej, ty! Ej, ty! Byłeś kiedyś w klasztorze?
Może. A czemu pytasz?
Ciągle przyjmują tam nowych ludzi? Nie wiem już, do kogo mógłbym się zwrócić.
Skąd pochodzisz?
Kiedyś byłem kapitanem wielorybniczego statku. Mój dom jest na morzu. Parę miesięcy temu piraci posłali moją Magdalenę na dno. I od tej pory tkwię na tej wyspie. Próbowałem zaciągnąć się na jakąś łajbę, ale przez cały ten czas nie widziałem tu nawet spróchniałego czółna. Jedyny statek w Khorinis to ten przeklęty królewski galeon. Ale tam mnie raczej nie przyjmą. Więc co mam robić? W mieście nie ma dla mnie pracy. Próbowałem chyba wszystkiego.
Lepiej zejdź z drogi.
Eee, bez obaw. Zdążyłem już zauważyć, że od paru dni jest tu cholernie niebezpiecznie.
Mhm, czyli tutaj Jergan pyta się o pracę, o ogólnie o takie, tego typu rzeczy. No i też wspomniał o bardzo fajnej sprawie, ponieważ powiedział, że był y, tam na łajbie jakiegoś wielorybniczego statku. Czyli to może oznaczać, że gdzieś w Gothicu występują wieloryby. Taka zagwozdka. No tak, no jak wielorybniczy statek, to, no to na co mógł polować? No chyba że nie na szprotki, tylko na wieloryby, nie? Dobra, ale kroczymy tutaj do klasztoru. Tam już widzę jakiegoś maga przed wejściem. Ciekawe, któż to, coś to. Co to za ziomek? A, Milten, zapomniałem, fakt.
Aż trudno w to uwierzyć. Naprawdę jesteś teraz paladynem?
No a jak?
Jak widzisz.
Ho, ho! Mając kogoś takiego po swojej stronie, nie musimy się już chyba obawiać armii Beliara.
No oczywiście.
Ktoś, kto rozprawił się ze śniącym, nie będzie miał kłopotów z byle garstką orków.
Orkowie to najmniejsze z naszych zmartwień.
Tak, wiem, ale dobrze cię mieć po naszej stronie.
W porządku.
Co robisz w klasztorze? Czekaj, niech zgadnę. Chcesz pobierać nauki od magów ognia?
Być może.
Wiedziałem! Najlepiej porozmawiaj z Mardukiem. To on zajmuje się zwykle paladynami. Znajdziesz go przed kaplicą.
Muszę się dostać do klasztoru. To bardzo pilne.
W porządku. Masz tu klucz.
No spoko.
Jakim cudem udało ci się tak szybko dostać do klasztoru?
Głupie pytanie. Prześlizgnąłem się przez przełęcz i udałem się wprost do klasztoru. Ominięcie niektórych z pilnujących przełęczy bestii nie było proste, ale koniec końców poszło mi łatwiej niż się spodziewałem.
Wiesz może, gdzie są pozostali?
Gorn całkiem nieźle zniósł pobyt w więzieniu Garonda. W każdym razie zamierzał zajrzeć do Lee i dowiedzieć się, co słychać na farmie. Jak go znam, odbija sobie teraz z nawiązką długie dni postu w więzieniu. Założę się, że nieźle już spustoszył spiżarnię najemników. Diego mamrotał coś o wyrównaniu rachunków, ale nie wiem, o co mu chodziło. Podejrzewam, że wrócił do miasta. Znasz go przecież. Zawsze szuka okazji do zarobku.
Możesz mi coś powiedzieć o tych zakapturzonych postaciach?
Niestety nie, ale mam co do nich bardzo złe przeczucia. Lepiej nie wchodź im w drogę.
Spokojnie, daję sobie z nimi radę. No i dobrze, pogadaliśmy z Miltenem, no i wreszcie mogę przekroczyć progi klasztoru. Och, tak świątobliwie. Tak mocno. Dobra, sejwik. No i wbijamy do środka, tam to będzie. Będzie dużo dialogów, tak, to mogę wam powiedzieć, będzie trochę dialogów, no ale jak wiadomo, tam w takiej jakby, no, nie nowej lokacji, ale w nowym miejscu, gdzie jeszcze nie gadaliśmy z nikim, to wiadomo, że troszkę tych dialogów musi być.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Parlan, siemano.
Widzę, że zdecydowałeś się walczyć po naszej stronie.
Przecież nic nowego.
Cieszy mnie to. Przyda nam się każda pomoc.
Sam tak mówiłem.
Powinieneś od razu udać się do Marduka. To on przygotowuje paladynów do walki.
Działam zawsze w imieniu Innosa.
To się nigdy nie zmieni.
Czy masz dla mnie coś jeszcze?
To przecież oczywiste.
Tak, jako członek biblioteki posiadasz do niej klucz. W bibliotece znajdziesz braci Karasa i Hyglasa.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Jeśli chcesz, możesz z nimi porozmawiać.
Nic tego nie zmieni.
Widzi i słyszy się to i owo.
Gdzie znajdę
Wow, jest trochę tych kwestii.
Kto ci to powiedział?
piwnicę?
Wejście do piwnic znajduje się w połowie kolumnady po prawej stronie.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
To przecież oczywiste.
Kaplicę?
Kaplica to sala znajdująca się mniej więcej w połowie kolumnady po lewej stronie.
Sam tak mówiłem.
Tam właśnie paladyni modlą się do Innosa.
Działam zawsze w imieniu Innosa.
Bibliotekę?
Dużo by mnie to kosztowało.
Biblioteka znajduje się na końcu kolumnady na lewo, dokładnie po drugiej stronie kościoła.
Kto ci to powiedział?
Widzi i słyszy się to i owo.
Kościół?
Panie Wszechmogący, czyżby Innos
Uwielbiam
Działam zawsze w imieniu
pozbawił cię
tę kwestię.
Innosa.
wzroku? Gdzie tu jest kościół?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Hmm, gdzież on może być?
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Dobra, wiemy wszystko, gdzie co mniej więcej jest.
Niech
Nikt nie
No i dobrze.
Innos cię prowadzi.
chce wiedzieć.
No ciebie też. Ale póki co idę tutaj właśnie do tego kościoła porozmawiać z Pyrokarem, to on ma mi wydać oko Innosa, tak więc wreszcie wielkopomna chwila.
Kto ci to powiedział?
Pyrokarze, to się okaże.
Przybywam z Górniczej Doliny.
Jakie wieści przynosisz?
Zebrała się tam potężna armia orków i smoków.
To już wiemy od Miltena. A co z ładunkiem rudy dla króla?
Niestety ruda, którą wydobyli ludzie Garonda, nie zaspokoi raczej potrzeb królewskiej armii.
Zaiste, w mrocznych czasach przyszło nam żyć, skoro światło słońca ustępuje dziś miejsca ciemności.
Zaatakowały mnie tajemnicze postaci w czarnych szatach.
Tak wiem, to poszukiwacze, pomiot z otchłani Beliara. Strzeż się ich, bo spróbują zawładnąć twoją duszą. Jeśli im ulegniesz, przestaniesz być sobą. Tylko w klasztorze znajdziesz wtedy pomoc, więc uważaj na siebie. Weź to! Gdybyś potrzebował pomocy, ta runa przeniesie cię prosto do klasztoru. Pamiętaj, od twojej silnej woli zależą teraz losy nas wszystkich.
Dzięki, Pyrokar, dzięki.
Przybywam po oko Innosa.
Widzę, że sam Lord Hagen upoważnił cię do zabrania świętego amuletu. Niestety, muszę cię rozczarować. Padliśmy ofiarą niecnego spisku nieprzyjaciela. Oko Innosa zostało wykradzione ze świętych murów klasztoru.
Kto to zrobił?
Siły zła cechuje niezwykła przebiegłość i skrytość, mój synu. Jego słudzy rzadko działają w świetle dnia. A jednak żyjemy w dziwnych czasach. Dziś nieprzyjaciel pokazuje się w biały dzień, na ulicach i placach miast. Jasny to znak, że nie obawia się swych wrogów i w walce z nimi nie cofnie się przed niczym. Jeden z naszych oddanych braci, kandydat do zaszczytnego tytułu arcymaga ognia, okazał się szpiegiem nieprzyjaciela. Mówię o Pedrze. Nieprzyjaciel zawładnął jego duszą i zaatakował z najmniej spodziewanej strony. Pedro wdarł się do najświętszych komnat klasztoru i wykradł z nich oko. Obawiam się, że zbyt długo przebywał sam poza murami klasztoru, pozbawiony naszej pomocy i narażony na kuszenie ze strony złego.
Udało wam się ustalić, dokąd zbiegł?
Pedro powalił na ziemię kilku nowicjuszy, którzy próbowali go powstrzymać, po czym zniknął w porannej mgle. Wysłaliśmy za nim naszych braci, by za wszelką cenę odzyskali święty amulet. Jeśli chcesz ich jeszcze dogonić, musisz się pośpieszyć. Wkrótce Pedro znajdzie się poza naszym zasięgiem.
No to się porobiło.
Złe siły zawładnęły mym umysłem. Możesz mi pomóc?
Mogę, jeśli okażesz wystarczającą wdzięczność klasztorowi Innosa. Trzysta sztuk złota powinno wystarczyć.
Okej.
Dobrze, oto pieniądze.
Masz, wypij to. Niech miłosierdzie Innosa będzie twoim zbawieniem.
No i super.
Możesz mnie pobłogosławić? Przydałaby mi się boska pomoc.
Niech Innos broni cię od krzywdy i złej przygody na mrocznych ścieżkach, którymi przyszło ci kroczyć.
Dobra. No i to wszystko.
Jest coś jeszcze. Wróg zbezcześcił kilka przydrożnych kapliczek Innosa. Straciły swą magiczną moc.
Rozumiem. I co w związku z tym?
Twoim zadaniem będzie oczyścić je, zanim problem stanie się naprawdę poważny. Weź tę wodę święconą i wlej do każdej z kapliczek po kilka kropli. Dzięki świętym słowom oczyszczenia kapliczki powinny odzyskać swą dawną moc. Oto twoja mapa. Te z kapliczek, które wymagają oczyszczenia, są na niej odpowiednio zaznaczone. Teraz idź i bierz się do pracy.
Dobra, czyli dostaliśmy kolejne zadanie. Oczyszczenie kapliczek.
Czy chciałbyś mi powiedzieć coś jeszcze?
Odejdź. Wiesz, co masz robić.
Okej, a Serpentes nie chce od nas nic. Czyli, moi drodzy, oczywiście jak to bywa, no bezimienny nie mógł od razu dostać tego oka Innosa, bo znowu się pokomplikowało. To ja się przy okazji łyknę uleczenie z opętania, super efekt tak nawiasem.
Nikt nie może występować przeciwko
Yy, no dobra, tutaj zaczyna się ściemniać, więc może najpierw się prześpię. Tutaj do łóżeczka cyk. Yy, do rana. No i spójrzcie, yy, już mi się wszystko wyregenerowało, ponieważ uleczenie się z opętania, aha. Czyli teraz tutaj nikt nie przyjdzie, bo wszyscy jeszcze wychodzą z tej kaplicy czy z tego kościoła. Ale tutaj jakiś koleś stoi. Yy, Opolos. Elos.
Jak tam owce?
A jak ci się wydaje? Chodzą sobie i skubią trawę. Zastanawiam się, co się dzieje na zewnątrz. Magowie wydają się niespokojni.
Pedro nas zdradził.
Słyszałem, nie wiedziałem jednak, że i ty o tym wiesz. Dlatego właśnie nic nie mówiłem. Czy wróg jest silniejszy od nas? To znaczy, czy możemy go jakoś pokonać?
Wszystko jest możliwe, póki życia, póty nadziei.
Ach, bezimienny. Za to cię lubię.
Po kraju wędrują dziwni przybysze w czarnych szatach.
Co masz na myśli? Jacy przybysze?
Nikt nie wie, skąd się wzięli. Noszą długie, czarne szaty i zakrywają sobie twarze. Wygląda na to, że są jakiegoś rodzaju magami, a przynajmniej znają czary.
To brzmi niepokojąco. Mam jednak nadzieję, że Najwyższa Rada poradzi sobie z tym problemem.
W górniczej dolinie pojawiły się smoki. Wraz z armią orków oblegają oddziały królewskie.
Smoki? Zawsze myślałem, że istnieją jedynie w strasznych opowieściach.
Są prawdziwe, uwierz mi.
Królewscy paladyni chyba sobie z nimi poradzą, prawda?
Zobaczymy.
Dobrze. Eee, pogadałem sobie troszkę z Opolosem, zdobyłem trochę doświadczenia, więc fajnie. Tutaj mamy Agona, tu w ogóle chwasty sobie wyrywają, super.
Co tu sadzicie?
Próbujemy wyhodować zioła lecznicze, których mistrz Neoras używa do warzenia mikstur.
I jak idzie?
Och, dziękuję za troskę, panie paladynie. Raduje mnie praca i jestem pewien, że wkrótce zostanę magiem.
Panie Paladynie, och, respekt tak mocno. Dobrze, tutaj mamy Dyriana.
Hej! Jak leci?
Dziękuję Innosowi, że mogę przebywać tutaj, w klasztorze.
Dobra, nic wielce, wielce mi tam ciekawego nie powiedział. I tutaj mamy Babo. Cześć.
Co tu robisz?
Nie wolno mi z tobą rozmawiać. Naszym przełożonym nie podoba się, kiedy kontaktujemy się z obcymi.
To nie brzmiało, jakbyś był zadowolony.
No cóż, to znaczy wszystko w porządku, naprawdę. Tylko... Och, nie chcę narzekać.
Okejka, moi drodzy, osiem zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami.
No, dalej. Mnie możesz powiedzieć.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka.
I naprawdę nie dasz znać magom?
Póki co, trzymajcie się ciepło
Czy wyglądam na takiego, który by to zrobił?
W porządku.
i
Mam problem z jednym z nowicjuszy.
cześć!
Mam...